Siemka wszystkim, z tej strony ArQuel. Witam was już w 12 odcinku, chyba tak. Właśnie będziemy udawać się do sterowni. Bo jak widzicie, jedna z dźwigni nie działa. Na pewno coś będziemy musieli tam po prostu zrobić, aby ją uruchomić. Okej, znajdujemy się właśnie teraz w tej sterowni.
Herbert, how did we find this place?
An old friend back in Algiers gave me a map.
Why isn't he with us? Didn't he want to come?
He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we plan.
Okej, co my tu mamy zrobić? Cokolwiek w ogóle tu jest. Dobra. Zcięło się w tej pozycji. Dobra, okej. Zobaczmy, co jest naprzeciwko. Aha. Dobra, będę musiał po prostu ustawić w tej samej kolejności to. Mam nadzieję, że nie będę miał większego problemu z tym. Kurczę. Spróbujemy tak to zrobić. I tu teraz do góry jeszcze. Kurczę, dalej nie działa, nie wiem, o co chodzi. Ten środkowy wyżej ma chyba być. Okej. Dobra, zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądać. Okej, dobra, wracamy się. No, coś się kręcić nie chce do góry. Jedziesz jeszcze trochę. No, chyba styknie. No kurczę. Może to na odwrót ma być? Może to ma być nisko. Spróbujemy. Kurczę, te zawory jakoś ciężko chodzą strasznie. No. No i w dół. No Jezu. No. Jeszcze trochę. Dobra. I teraz ten do góry. Powinno zadziałać. O. Chyba już teraz działa. O, a tu jest drugi taki. Dobra, już wiem, co będziemy z nimi robić. To będzie pewnie tak samo jak z tymi wiertłami. Okej.
<clears throat> No szybko. A, kurde. Ach, zdążyłem. Wezmę na wszelki wypadek tutaj. Skrzynię położę. No, zablokowało się, dobra. Idziemy dalej. Jeszcze 3 pokoje do zwiedzenia. Kolejna rura. Ciekawe, ile ich będzie. Może pod schodami. No, właśnie tak myślałem, że coś będzie. Jest to oliwa. Okej, notka Daniela. A nie, jednak nie. Jednak to jest jakaś notka o maszynie. W sumie o kolesiu, który ją konstruował, no ale okej. Czyli tak to ma mniej więcej wyglądać, okej. Mam nadzieję, że to jest akurat ten pokój, kurczę, w którym to tak ma wyglądać. No, bo tutaj za bardzo nic nie działa. Tam przynajmniej było słychać, że coś działa. Zobaczymy, czy coś może jest pod schodami. No niestety, tutaj nic nie ma. Okej, teraz się pobawimy z tym. Kurczę, one mają być dwie u góry. To chyba na sam dół. No i teraz jest okej, no. Dobra, możemy stąd wyjść. I udajemy się do ostatniego...
Is that you?
Tak, to ja, Aleksandrze.
What are you doing?
O, nie wiem, naprawiam sobie coś. Dobra, udajemy się do ostatniego pokoju. Aha, że to niby ma być tak jak to? Coś mi się, kurczę, nie wydaje. Ja mam tylko 3 części, bo tyle było, na stówę. No i zaraz zobaczymy. Aha, i każda część jest inna. O, ta, którą teraz rzuciłem, właśnie pasuje do tego, aby była na którejś... Wow. Czyli ta nie pasuje. Kurczę, jak to ma być? Jeżeli to pasuje w bok... Nie, no, no. To chyba ta ma iść. <sighs> Jezu, ale jestem niezdarny. No nie chcę, nie pasuje tu. Kurczę. Myślę, że jednak ta. Ta na nią teraz. Kurde, no. O. I teraz ta tu. Okej, pasuje wszystko. Dobra, wychodzimy.
O, o. No i co kurde, jak ja mam stąd wyjść teraz? Ręczne wiertło. Nie pasuje. Obracana korbka. No to będzie pasować na pewno. Idziemy stąd. No jeszcze rzucę sobie krzesłem. No i teraz powinniśmy dostać się do lokalizacji kolejnej. Tam na prawo jest taka jedna. No, schodź na dół. Aha, super. Tam się da coś zrobić w ogóle dźwignią? No nie. No dobra, no to w sumie chyba skoczymy się do tej cysterny. O! Aha. Nie no, super. Aha, będę skakał? Ja nie wiem, czy ja to przeżyję. W każdym razie mam taką nadzieję. Yeah, budu. Wow. Dobrze, że nie spadłem na samą ziemię. Bo byłoby ze mną krucho. No ale wszystko jakoś się tam skończyło dobrze. Ach, jesteśmy w kostnicy. W sumie to straciłem się, nie wiem, co ja mam robić ogólnie. Chodzę po tych
Do you see, Daniel? It has yielded.
pomieszczeniach.
What?
The shadow.
It has?
For now. Come, let's get this out of here so we can get some peace.
Yes, let's. Where to?
Just down the corridor, to the morgue.
Are there more dead men there?
You did well, Daniel. Come, let's get going.
Okej, idziemy. O, tu jest jakaś notka, czy nie wiem, co to jest. Obawiam się Daniela, jego lekkomyślności. Jest splugawiony przez zbliżający się cień, nie powinien przekraczać bramy. Czy będzie on w ostateczności w stanie zaakceptować to? No, Szczepionki. Aha. Aha, bo Aleksander coś wcześniej mówił o jakichś grzybach w kanałach czy coś, kurde. Jeszcze jak ja będę musiał się udać do kanałów, to... Ciało jest jeszcze ciepłe i ma góra jeden dzień. No super. Zobaczymy, czy da się.
I hear you breathing, Daniel. Do you hear me? Have you changed your mind?
Jakieś kwiatki. Może tu, gdzie leżą ciała, będzie coś. Choćby głupie krzesiwo. No ale kurczę, nie widzę nic, no okej.
Może igłą wbiję? Czegoś brakuje. No, wiertłem chyba raczej? Nie no. O kurde. <laughs> Nie, słoik raczej się tu nie nada. Może... No kurde, czegoś brakuje do tej igły, ale igła na pewno będzie działać. No dobra. Tu jest jeszcze jakiś pokój. No i tu też nic nie ma. Notka. O pladze to niezbyt ważne. A tam wcześniej pominąłem jakiś korytarz. Trzeba będzie się do niego przejść. Kurde, czegoś tu brakuje, no. Dobra. Pora się tu przejść.
What? What happened? Why are all these dead? Where am I? What's happening? Help! Anybody! Help!
Aha. Dobra. Miedziana rurka. Aha, super. Teraz z niej leci krew. Aha. Strzykawka. No zajebista. Naprawdę, podoba mi się. Nie ma konieczności wstrzykiwania krwi. Jezu, ponownie. Masakra. Skubaniec rozwalił te drzwi. Jezu, jak mnie wystraszył. Trochę tu posiedzimy, bo ja na pewno nie wyjdę teraz. Masakra. Co za typek. Oh, aż mi się gorąco zrobiło w momencie. Te dzwony mnie też naprawdę dobijają. <clears throat> Chyba powoli będziemy mogli wychodzić. Jeszcze tam z 10 sekund poczekam. Dla pewności. Nie mam zamiaru otworzyć tych drzwi i po prostu dostać baty od niego. Przekichane jest to, że tutaj nie wolno właśnie walczyć. Nie da się walczyć. Każda walka, każda próba walki kończy się śmiercią. Właśnie to jest to, że ta gra jest zrobiona tylko po to, żeby wystraszyć człowieka. <laughs> Naprawdę. Dobra, to teraz wchodzimy do cysterny. Hop. Schodzimy na dół, kurde. Bo no, u góry wszystko na pewno już zwiedziliśmy. Tam jest jakiś kanał. Zaraz zobaczymy. Ach. No. Kanał ściekowy, tak jak mówiłem. No dobra, no. Nic nie pozostaje jak żegnać się z wami, bo już ten filmik naprawdę zrobił się bardzo długi. Tak więc do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam was, ArQuel.